W Szwajcarii rozlosowano pary ćwierćfinałów Ligi Mistrzów. Jest jeden absolutny sztos, który zaraz się dowiecie, to jest kanał Z Pierwszej Piłki. Pary ćwierćfinałowe w tym sezonie Ligi Mistrzów to będzie oczywiście ten absolutny sztos, czyli Chelsea Londyn z Realem Madryt. Manchester City zmierzy się z Atletico Madryt, Villarreal z Bayernem Monachium, Benfica Lizbona zagra z Liverpoolem. Też bardzo ciekawe jest, aby rozważyć, które te pary ćwierćfinałowe się ze sobą skrzyżują w półfinałach, bo to też już dzisiaj zostało rozstrzygnięte. I tak, z pary Manchester City Atletico Madryt zwycięzca zagra z zwycięzcą pary Chelsea Real Madryt, czyli tutaj szykuje nam się kolejny hit. Jeśli chodzi o kolejną parę półfinałową, potencjalnie parę półfinałową, para Benfica-Liverpool, czyli zwycięzca z tej pary, zagra ze zwycięzcą Villarreal Bayern Monachium, czyli w półfinałach już się szykują absolutne arcymecze. Najpierw kilka komentarzy ogólnej natury. Zdecydowanie ta edycja Ligi Mistrzów po raz kolejny udowadnia oczywiście siłę angielskiej piłki. Trzy topowe drużyny z angielskiej Premier League, czyli Chelsea, Liverpool, Manchester City. To jest niezaprzeczalne. Ta piłka dzieli, rządzi, w tej piłce jest najwięcej pieniędzy, do tej piłki najwięcej zawodników, trenerów chce iść i to widać jak na dłoni. Jest nieco zaskakujące, możecie się ze mną nie zgodzić, ale jest nieco zaskakujące jednak, że hiszpańska piłka wygląda w tej edycji Ligi Mistrzów bardzo okazale. Trzy drużyny w ćwierćfinale, kiedy się mówiło o absolutnej, no nie wiem, zapaści Barcelony, ona oczywiście z tej zapaści wychodzi, ale fakt jest taki, że Barcelony jakby nie ma, a jednak cały czas mamy, znaczy Barcelony w formie nie ma, a cały czas mamy trzy drużyny w Lidze Mistrzów. Co więcej, Atletico, jak sobie prześledzimy formę w tym sezonie, to Atletico gra co najwyżej totalnie w kratkę, żeby nie powiedzieć, że kilka kompromitujących występów w hiszpańskiej lidze jej się przydarzyło, więc w tym sensie w tej fazie być to wielki sukces tej drużyny i oczywiście brak całkowicie drużyn z włoskiej Serie A. Ostatnio widziałem taką krótką analizę, że jednak włoska piłka Liga Mistrzów pokazuje ogromną słabość. Ani te tuzy Inter Mediolan, ani Juventus nie były w stanie zupełnie się w Lidze Mistrzów przebić. Oczywiście Inter miał ogromną trudność, bo trafił na Liverpool. W sumie nie tak źle sobie z tym Liverpoolem poradził. No ale Juventus, żeby nie przejść Villarrealu, to jednak jest jakiś dowód ogromnej też słabości tej ekipy. No i wynik jest taki, że nie ma włoskiej piłki. Jak się przyjrzymy też temu, że Liga niemiecka ma tylko Bayern po raz kolejny w ćwierćfinałach, to wydaje mi się, że rozkład tej piłki europejskiej jest naprawdę, jeśli chodzi o moc, jest dosyć klarowny. To jest Premier League, to jest La Liga i później już lekka pustka.
Nie będę nawet ukrywał, że po meczach 1/8 Ligi Mistrzów ta drużyna, która zrobiła na mnie zdecydowanie największe wrażenie, która musiała się zmierzyć z absolutną potęgą, faworytem do wygrania Ligi Mistrzów, to jest oczywiście Real Madryt. Real Madryt, Karim Benzema z tym liderem, z tym generałem. Jeżeli tylko zdrowie pozwoli graczom Realu, jeżeli takie elementy jak Benzema będą w formie, jak Luka Modric i kilku chłopaków innych, to wydaje mi się, że przejście Chelsea Londyn jest delikatnie mówiąc w zasięgu. Ja bym w ogóle upatrywał w tym wielkim sztosie 1/4 Ligi Mistrzów, upatrywał faworyta zdecydowanie jednak w Realu Madryt. Chelsea miotana jednak mniejszymi lub większymi zadyszkami w ostatnich tygodniach. Są jakieś tam oczywiście przebąkiwania Tuchela o tym, że Chelsea gra bardzo dużo, że jest tam wyeksploatowana. Jeśli do tego dodamy te wszystkie problemy z tym, że Abramowicz, że sankcje, że ten klub jest na sprzedaż, że nagle zaczyna się robić rozmowa na temat zamrażania sprzedaży biletów i tak dalej. Są jakieś tam już rozmowy, kto ma ten klub kupić. No to wszystko jakby nie sprzyja temu, żeby stawić czoła tak świetnie zorganizowanemu projektowi w tym momencie, jakim jest Real Madryt. I moim zdaniem Chelsea w tym momencie jednak jest, no inaczej, nie jest na pewno na pole position. W pozostałych trzech parach nie ulega dla mnie wątpliwości, że absolutnymi faworytami jest Manchester City i Liverpool. Dwie drużyny, najlepsze w tym momencie drużyny Ligi Angielskiej, a Liga Angielska to najlepsza liga w Europie bez dwóch zdań. Biorąc pod uwagę, że i Manchester City i Liverpool wyglądają naprawdę okazale, że walczą cały czas łeb w łeb o zwycięstwo w Premier League, są cały czas w gazie i wygląda to naprawdę bardzo dobrze, powiedziałbym, w ostatnich tygodniach. Może taki czas wezmę tutaj pod uwagę, to bez wątpienia ani Atletico nie ma za dużo szans w tym dwumeczu z różnych względów, no a Benfica dopiero trzecia drużyna Ligi Portugalskiej. Myślę, że i tak dużo ponad stan to jest ten występ w ćwierćfinale, więc podejrzewam, że tutaj to się po prostu tak skończy. Ciekawą jednak też parą jest Villarreal Bayern Monachium. Teraz serce by powiedziało Bayern, Bayern, ale biorąc pod uwagę, jak ten Bayern w ostatnich tygodniach wygląda, biorąc pod uwagę te wszystkie rzeczy związane z przedłużeniami kontraktów, na przykład Roberta Lewandowskiego, jest jakaś zniżka formy, która tą drużynę teraz dopadła i mówi się o tym, że Bayern to, że prowadzi w Bundeslidze w tym momencie, to nie prowadzi swoją wielkością, tylko prowadzi słabością przeciwników, przede wszystkim Borussii Dortmund, która co i rusz się potyka o własne nogi w tej Bundeslidze. I biorąc pod uwagę, że Unai Emery, czyli trener Villarrealu to taki to trener, który potrafi wygrywać trofea, co doskonale wiemy, potrafi w decydujących meczach grać fantastycznie. No to kto wie, czy ten rywal nie sprawi Bayernowi bardzo dużo problemów, aczkolwiek ja uważam i tak, że Bayern do półfinału przejdzie. To tyle, słuchajcie, jeśli chodzi o dzisiaj. Komentujcie dla Was najciekawsze pary. Powiedzmy, pierwsza się rzuca sama w oczy, ale wasza jedynka i dwójka, jeśli chodzi o najciekawsze pary i wasze typy na półfinały Ligi Mistrzów. To tyle. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za to wejście. Trzymajcie się. Cześć.